Znaczy się już tyle okresów przygotowawczych przetrwałem, jak to się mówi, tyle się już przeżyło, więc jest to tak jakby dla mnie formalność już, tak. Na pewno jest to ciężka i mozolna praca, bo treningi są dosyć długie, obciążenia są duże, no ale musimy jakąś bazę po prostu zbudować i każdy trener tak robi, że na początku musi zbudować siłę, wytrzymałość, żeby później to procentowało w późniejszym okresie. Znaczy ja zawsze byłem typem wytrzymałościowca, tak? I nigdy nie sprawiało mi trudności bieganie z dużym obciążeniem. Po prostu jedni zawodnicy są predyspozycje mają szybkościowe, drudzy wytrzymałościowe, tak? Więc badania zawsze miałem dobre, jeżeli chodzi o wytrzymałość ogólną. Więc może akurat trenerzy tu się posłużyli wynikami badań i wynikami treningów grudniowych, które mieliśmy rozpisane i które mieliśmy zrobić, więc analizowaliśmy te treningi na poszczególnych zawodnikach. Trenerzy tam podali kilka przykładów, więc wiemy, jak mamy pracować, gdzie w tym okresie bardzo ważna jest restytucja, czyli odpoczynek między jednym ćwiczeniem a drugim. No oczywiście, że tak. No, tak jak mówię, no jest dużo tych treningów teraz biegowych i dużo siły ogólnej robimy, tak? I na pewno gdzieś tam tęsknimy za piłką, jak wychodzimy, tutaj mamy przeplatane treningi treningami też gdzieś tam z piłką, więc fajnie jest poczuć gdzieś przy nodze piłkę, gdzie jest bardzo dużo śniegu. Tak, rok temu też to przeżyliśmy, więc dla mnie osobiście wysiłek do wytrzymania, więc nie było jakiejś <laughs> tragedii. Fajne wejście na górkę i później zejście, także gdzieś tam fajnie można pospacerować w zimowym plenerze.